Witam was, mam nowy samochód, tamten zajebali mi i jadę szukać gazety Playboya. Macie gazetę Playboya, nie mamy, to spierdala, ja ty co się gapisz, a masz w mordę.
Baseball. I was driving him to practice. I guess I was busy making eyes at the guy driving next to me.
Szkoda, jadę dalej szukać gazety, bo stary kazal, jak mo nie dam to korwa lepiej nie wracam łełele. O korwa czerwonej. Jest to wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. Obik smołę mijam.
That was Slow Ride. I'm Tommy Nightmare Smith. This is the home of driving rock in the Los Santos.
Idę się nażreć. A ty co korwo?
I'll be honest, I ain't got a license.
Dawaj żarcie, najlepiej smażonego kota z trawą. Co ty mi dal korwa, teraz żygac będę, ty jebano korwo, masz w mordę. Nara, będzie trzeci odcinek, ha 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 ha.